Siema, ja jestem Kaczka Mandarynka, to nasz pierwszy odcinek z serii Zagrajmy z Margonem. W tym odcinku pokażę wam, o co chodzi w tej arcytrudnej <laughs> grze. No i o matko, wczoraj grałem sobie z moim bratem ciotecznym i powłączał mi jakieś dodatki. Odinstaluj, dobra, to się może przydać. Odinstaluj, nie, instaluj, to może być, to też może być, też się może przydać, też się może przydać, nie wiem, na kija to instalowałeś, liczyć, bo też mogę instalować, nie wiem po co macie to widzieć. To się przyda. To się w ogóle nie przydaje. Margot screenshotter, odinstaluj. Dobra, odświeżę. Dodatki odinstaluję później, bo to pierwszy raz dopiero w to gram. Tylko braciszek grał, nie wiem w ogóle, kto mu pozwolił. Coś mi jeszcze jakieś gówno z czatu zrobił. Mam tego serdecznie dosyć. To też, mam pasek życia do tego, to też nie jest potrzebne. To też nie, bo ja jestem magiem. No dobra, dobra, to też mi się przyda. Mroczny Nether. W ogóle po co mu miasta, no? To też nie działa. Ignoruj go. Po co to? Dobra. Kolory ataków się przydadzą. Tak, dobra. Już. I tak, w tym odcinku wbiję jakiś porządny les. O matko, ale mam HP. Zobaczę, że go zabiję. LOL! 1000% lewa mam. <laughs> Wybijamy najpierw pierwsze króliki, no a później idziemy sobie expić. Tak jest, expimy. Dobra. Możemy sobie kupić EQ. Na razie na pierwszy level. Chociaż z drugiej strony i tak nie jest źle. Zobaczymy, mnie stać na EQ na drugi. Tylko sprzedamy to gówno. No, no, otwieraj. Skończyliśmy na rękawiczkę, tak.
Nie, nieźle. To korbu nam będzie brakować. A tak to mamy całe EQ. Wróć. Pokaż, jakie masz towary do zaoferowania. Orb też sobie mogę chyba kupić. Tak. No. Nie szkodzi. Zaraz będziemy mieli. Tak, pokaż, jakie towary masz do zaoferowania. O matko, ale mało chyba mamy trochę. I pójdziemy sobie na żaby. Tak jest, na żaby. Co jest? A, lagi. No tak, to jest właśnie margonem u mnie. Te ładowanie. W ogóle po co mu te ładowanie? Aktywne dodatki. Stare ładowanie gry margonem. W ogóle nie wiem, po co to jest. On to sobie instalował. Głupi kuzyn. To znaczy brat cioteczny. Chociaż chyba też tak się mówi na brata ciotecznego. Lagi mam, widzę, wielkie. O. No nareszcie. Ciekawe, czy bym zjechał. Nie, my na żaby idziemy. Jakby co, nagrywam Camtasia Studio. Niestety. Ale Camtasią bardzo wygodnie mi się nagrywa. Jestem na czacie Patapedii. Już nie umiem robić cięć. No. To jest, nie jest zupełnie mój pomysł. Też mi to mój braciszek cioteczny tłumaczył, jak zarabiać szybko forsę i powiedział, że mam te głupie żabki zabijać. Bo podobno one dają naprawdę dużo tego hajsu. Jakby co, głos, jakby co, to jest mój głos prawdziwy, tylko to mi po prostu ten głupi program wszystko zmienia. Głos mam tak naprawdę ładniejszy. A naprawdę głupi program zmienia mi bardzo ten głos. <clears throat> No niestety. Ja, jak to się ale się trudno mówi. Z tego co wiem, mag bardzo ładnie może dodać wszystko na hita, bo one walą wysokie hity, tak samo jak w takiej jeszcze innej grze, w którą dawno nie gram. Też fajna gra. O, chomiczek. Fajny. Znowu tak, to akurat chomika sobie sam zainstalowałem. Tak samo jak mój brat cioteczny. Ale dosyć o bracie. Przejdziemy do gry. Gra, Polega na tym, że sterujemy ludzikiem, na początku wybieramy profesję, login, hasło i e-mail. I właśnie będę dzisiaj zakładał blokadę na ten adres. I teoretycznie mamy tutaj już 1K. No matko, łódka mi lata, ale to też dobrze. Nie, ale tak zobaczcie ten lag. On strasznie mi przeszkadza. Po co on tutaj przyszedł? Wywalaj nobie. Boże, nobie, nie wybijaj tych żab. Wywalaj stąd. Haha, lamus. Nie ma całego eku. O. Won mi, frajerze! Ale się... Ale burwel. Boże, wypierdykaj stąd. No jeszcze nie idź sobie, dobra. Nieważne. Gra polega na tym, że sterujemy sobie jakimś ludzikiem. Boże, jakie ja mam lagi dzisiaj. Jezus, jeszcze ten głupi nob wybija żaby. Ale nie wie ten debil na pewno o jeszcze takim innym fajnym sposobie. I przepraszam, że go wyzywam, ale naprawdę trochę mnie zdenerwował. A tak dla ja się wkurzam. Dobra, wracając. Gra polega na tym, że sterujemy sobie ludzikiem, postacią. Wybieramy na początku jej profesję. Mamy 6 profesji, ja ich nie będę wymieniał, sami sobie zagrajcie. I wtedy się dowiecie o nich. Przy okazji jeszcze kilka żabek wbiję. No właśnie tu przyszedł specjalnie, żeby mnie wkurzyć. Chyba, żeby mi nie szło dobrze, bo większość ludzi niestety jest wredna. Wydam wam teraz wam coś powiem. To jest sposób, bardzo fajny sposób na zarobienie forsy. Ogólnie gram najlepszą profesją w grze. Magiem. Tak. Blodowiec nie ma. Są! Jest! Ha, ha, ha. O matko, wilk. Dzięki, Tropciu, dzięki, jaki ty jesteś miły. O ja A tu widzicie najgorszą profesję w grze. I te bladawce są paramadę wszędzie i są warte 500 golda. Możecie bardzo szybko na niej zarobić swój pierwszy porządny zarobek. Nie wiem, czy bym dednął go, ale raczej nie dednął. Nagietków nie zbierajcie. Ogólnie większość, mój braciszek cioteczny gra sobie tropicielem. No naprawdę jest on dosyć dobry w tą grę. Zaraz zobaczycie, bo wrócę już zaraz do wioski, bo widzę, że nie ma teoretycznie żadnego już zarobku, nie ma bladawca żadnego. Tak, nie ma. No nie ma, nie ma niestety. Macierzanka, trufle jeszcze lepiej. Jest tu bladawiec akurat przy wejściu. Bluszcz? Nie. Zbierajcie też sobie bluszcz tam, no on jest trochę warty. Jest dobrze, się opłaca. Tutaj widzę wszyscy na zjawy sobie przychodzą. Nie wiem, jakoś nie podoba mi się to ekspienie na zjawy. Ile trwa nagranie? 10 minut, dobra, teraz. O! Świetnie. Kolejny bladawiec. Mamy już teoretycznie 1K. I mamy 1K. Już prawie 1. Kilka K. To nie jest 1K. Zobaczycie, czy jest jakiś bladawiec. O, są. Widzę niedaleko będzie jakiś. Tutaj są. Może nie będę tam wędrował. Dobra. Zawędruję już tam, jak skończę nagrywanie, teraz idziemy wszystko posprzedawać. Od 7 lewa jest taka fajna laska do kupienia. No, naprawdę jest całkiem niezła. O, won mi się. 20 won mi jest. Ruch pancernika, dzięki. Ktoś wywalił. Nie ma. Dobra. Nie. Dobra.
Dobra. No dobra, już sprzedamy i kończę ten odcinek. Było wprowadzenie, mój w ogóle pierwszy film na kanale, więc wiecie, proszę o wyrozumiałość. <laughs> No tak. Ale jak na pierwszy film, nie wiem, chyba dobrze mi nawet mogło iść. O, jajeczka, żółtka, fajnie. Zobacz, za ile? Za 27 golda to jajeczka już opchnie. Opchnie się. Dobra, nie jest, już nie jest daleko mi do lewa. Zaraz zobaczycie, ile to jest warte. Widzicie, no. No i 1K. Zaraz zobaczycie, że Tomek mag bije.
Energia elektryczna jest niewidzialnym tętnem naszego świata. Jest niczym respirator podtrzymujący Nad jej produkcją czuwają
Dobra. No i nie wiem, czy widzicie, mamy 2K golda. Z czego się nawet cieszę. Teraz.
zastanawiać się nad tym, skąd bierze się prąd dla
Chodź tu. Dobra, kupię sobie jakieś dobre EQ.
Jeśli tak wiele zależy od nieprzerwanych dostaw prądu, dla ludzi z branży energetycznej jego dostępność i brak awarii musi być ostatecznym celem pracy. Świat bez energii elektrycznej nie tylko trudno sobie wyobrazić, on w ogóle przestałby istnieć w kształcie, w jakim go znamy dzisiaj. Oto widzialny i słyszalny efekt pracy tysięcy ludzi zaangażowanych w dostarczanie nam
Jeszcze pierścień. Nie jest, mam to mało, dosyć dobre.
które stale coś pilnuje, niczym ruch lotniczego.
Teraz wszystko musimy opchnąć. Przy okazji zrobimy trochę dużo mająteczek. No i znowu 2K mamy. Nie. O matko. No wiadomo, to 1K jednak. Dobra, no. Wolę mieć EQ na siódmy już. I pójdź. No zresztą, dobra, komentujcie, subujcie, jak się podobało, łapka w górę. Na razie.